Czasami, gdy mężczyzna wchodzi do pokoju, zwraca na siebie uwagę, nawet nie mówiąc ani słowa. Nie mówi głośno i nie podejmuje żadnych wysiłków, aby zaznaczyć swoją obecność. Ale ona tam jest. Jego obecność jest cicha, lecz jego wpływ potężny. Kobiety od razu zauważają takiego mężczyznę, ale nie potrafią wyjaśnić, dlaczego czują się nim pociągane. Ponieważ to nie jest charyzma, ani energia, to jest odbicie wewnętrznej siły. Ten człowiek nie próbuje niczego udowadniać. On już wie, kim jest. Dlatego nie próbuje zwracać na siebie uwagi. I właśnie dlatego przyciąga uwagę. Dzisiaj porozmawiamy o pięciu cichych mocach, które posiadają tylko naprawdę silni mężczyźni, a które kobiety nieświadomie zauważają. Są to cechy, które nie są widoczne dla każdego, ale ich wpływ jest głęboko odczuwalny. Jeśli chcesz stać się kimś o takiej głębi, czytaj dalej. Ponieważ teraz dochodzimy do sedna sprawy. Rozdział jeden. Zdolność głębokiej introspekcji. Niektórzy mężczyźni niewiele mówią, ale ich obecność wywiera głęboki wpływ. W ich milczeniu ukryta jest mądrość. Ludzie czują się bardziej świadomi siebie w swoim otoczeniu. Kobiety również to zauważają. Ponieważ tego typu mężczyźni to mężczyźni, którzy znają siebie, rozumieją swoje uczucia i poznają swój świat wewnętrzny. Umiejętność głębokiej introspekcji to cecha, której nie widać na zewnątrz, ale która przyciąga ludzi niczym silny magnes. Ten człowiek wie, co czuje, ale nie staje się niewolnikiem tych uczuć. Nie znajduje ulgi w przerzucaniu swoich uczuć na kogoś innego. Akceptuje je, analizuje i uczy się nimi zarządzać w sobie. Kobiety wyczuwają to intuicyjnie. Ponieważ ten człowiek potrafił zrozumieć nie tylko życie, ale i siebie. Nawet jeśli na zewnątrz szaleją burze, w środku panuje równowaga, centrum. To centrum daje kobiecie pewność siebie. W złożonym świecie tak prosta i zrównoważona istota jest rzadkością. Dlatego kobiety znajdują spokój u boku takiego mężczyzny. Zachwyca nie tylko swoim głosem, ale nawet swoją ciszą. Ponieważ cisza ta nie jest pusta, jest to wynik głębokiej pracy wewnętrznej. I kobiety to czują. Kiedy to poczuje, ogarnia go ciekawość i chce się zbliżyć. Rozdział dwa. Człowiek, który dawał bez nagrody. Naprawdę silny mężczyzna nie czuje potrzeby popisywania się tym, co ma do zaoferowania. Nie mówi o swoich dobrych uczynkach, nie okazuje swojego zainteresowania, nie próbuje dowodzić swojej miłości. On daje po prostu dlatego, że ma na to ochotę. I kobiety to rozumieją, i rozumieją to bardzo szybko. Ponieważ u tego typu człowieka nie widać tej postawy pełnej oczekiwań, którą często można zaobserwować u innych. Pomagając, nie oczekuje niczego w zamian. Okazując miłość, nie oczekujemy niczego w zamian. Nie chce istnieć dzięki temu, co daje, on już wie, kim jest.
Wielu mężczyzn dzisiaj ukrywa okazję za wartością, jaką oferują. On, ona składa komplementy, ale w głębi duszy oczekuje podziękowania. Otrzymuje prezenty, ale w zamian oczekuje uwagi. Człowiek o cichej mocy jest ponad tym wszystkim. To, co prezentuje, jest spokojne, proste, ale robi wrażenie. Ponieważ postrzega relacje jako przestrzeń dzielenia się, a nie obszar inwestycji. Kobiety natychmiast zauważają takie podejście. I są zaskoczeni. Ponieważ zetknięcie się z tak rzadką postawą ma na nich głęboki wpływ. Wartość, która pojawia się niespodziewanie, jest wartością najtrwalszą. Taki człowiek byłby niezapomniany. Daje w milczeniu, zostawia ślad, pozostawia po sobie nie słowa, ale uczucia. A kobiety czują się dzięki temu bezpiecznie. Rozdział trzy. Spokój w kryzysie. Prawdziwy mężczyzna ujawnia się nie wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, lecz wtedy, gdy sprawy zaczynają się komplikować. Podczas gdy ludzie biegają w panice, on zachowuje spokój, jakby szedł w próżni, w której czas zwolnił. Bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie, w tobie panuje równowaga, którą natychmiast wyczuwasz na zewnątrz. Kobiety chcą osiągnąć tę równowagę, ponieważ instynktownie jej ufają. Chłód umysłu nie oznacza braku emocji. Wręcz przeciwnie, chodzi o to, aby być świadomym emocji i umieć sobie z nimi radzić. Mężczyzna, który w czasach kryzysu nie krzyczy, nie oskarża i nie ucieka, mówi wiele. Nawet jeśli w tym momencie nic nie mówi, swoją postawą przekazuje wiadomość: jestem tutaj, nie rozpadam się. Dzięki tej postawie czuje się jak w domu, zapewniając schronienie wszystkim wokół. Kobiety również to czują. Ponieważ podczas gdy większość ludzi traci kontrolę, zwłaszcza w czasach stresu, ten mężczyzna ją utrzymuje. Człowiek, który potrafi zachować spokój, nie tylko panuje nad sobą, ale także nad ludźmi wokół niego. W tym momencie w wewnętrznym świecie kobiety coś się zmienia. Nie tylko czuje się pociągana do tego mężczyzny, ale zaczyna go także szanować. Ponieważ prawdziwa siła ujawnia się najbardziej w chwilach słabości. A ta moc nie potrzebuje słów. Rozdział cztery. Jasność w poszukiwaniu sensu. Wiedza o tym, czego chce mężczyzna, jest najistotniejszą granicą, jaka oddziela go od przeciętnych ludzi. Człowiek z jasno określonym celem i kierunkiem działania wywiera wpływ na otoczenie, w którym się znajduje, niezależnie od tego, czy mówi, czy milczy. Ponieważ nawet jego chłód niesie przesłanie, wiem, dokąd idę. Ta jasność tworzy przyciąganie, które kobiety doskonale rozpoznają, ale często nie potrafią wytłumaczyć. Wielu jest ludzi, którzy błąkają się bez celu. Człowiek, który po prostu idzie przez życie, żyje z dnia na dzień, nie wie, dlaczego robi to, co robi, podejmuje decyzje zgodnie z opinią innych. Człowiek, który wychodzi z tego chaosu, wie, czego chce i nie zbacza z kursu, jest rzadkością. To właśnie ta rzadkość czyni go atrakcyjnym.
Kobiety czują się bezpieczniej w towarzystwie mężczyzny, który ma taką jasność umysłu. Ponieważ wiedzą, że taki człowiek jest kimś, kto potrafi kierować sobą i swoim życiem. Ta przejrzystość wynika z konsekwencji, a nie z hałasu. Odrobina determinacji każdego dnia jest o wiele skuteczniejsza niż wielkie słowa. Kiedy kobiety widzą tę spójność, czują, że mężczyzna może być u ich boku z taką samą determinacją nie tylko dzisiaj, ale i jutro. A to uczucie pozostawia głębszy ślad niż słowa. Bo jeśli mężczyzna zna swój własny kierunek, może także poprowadzić kobietę. Rozdział piąty. Charyzmatyczna cisza i mowa ciała. Niektórzy mężczyźni mówią niewiele, ale przekazują wiele. Nie słychać żadnego dźwięku, ale ich obecność wypełnia pomieszczenie. Ponieważ komunikują się nie tylko za pomocą słów, ale także postawy, spojrzenia i mowy ciała. Kobiety w towarzystwie takiego mężczyzny odczuwają wiele emocji, nawet nie rozmawiając z nim. A to uczucie jest skuteczniejsze niż długie zdania. Charyzmatyczna cisza to nie tylko cisza. To jest pewność siebie, wewnętrzna solidność. Człowiek, którego nie niepokoi cisza, który nie czuje potrzeby wypełniania pustki, jest w zgodzie z samym sobą. Ten wewnętrzny komfort odzwierciedla się w wyglądzie, gestach, a nawet sposobie chodzenia. A kobiety odbierają te sygnały natychmiast. Mężczyzna, który poprawnie posługuje się mową ciała, zwraca uwagę tym, jak stoi, a nie tym, co mówi. Mają wyprostowane ramiona, wyraźny kontakt wzrokowy i spokojne, ale kontrolowane ruchy. Nie spieszy się i nigdzie się nie spieszy. A ten spokój przekazuje wiadomość siedzącej naprzeciwko kobiecie: jestem tutaj i nigdzie się nie wybieram. Kobiety szukają siły w takiej ciszy. Ponieważ cisza jest oznaką ukierunkowanej siły, a nie tłumionej słabości. Wzbudzać zaufanie bez słów, zachwycać prostotą bez wyjaśnień, oto najprostsza forma prawdziwej charyzmy. Dlatego niektórzy mężczyźni zwracają na siebie uwagę, nawet gdy milczą. Tak naprawdę, wtedy dotyka to ciebie najbardziej. Niektórych rzeczy nie da się wytłumaczyć, można je tylko odczuć. To jest właśnie prawdziwa męskość. Objawia się nie hałasem, ale postawą. Te pięć cichych mocy uczyni cię głębszą, silniejszą osobą nie tylko w oczach kobiet, ale także w twoim własnym wnętrzu. Ponieważ nie ten, kto mówi najwięcej, ale ten, kto przekazuje najwięcej znaczenia, pozostawia po sobie ślad. Jeśli chcesz pójść jeszcze dalej w tę podróż i osiągnąć inny poziom, nie zapomnij zapisać się. Mamy jeszcze długą drogę przed sobą, aby wspólnie się rozwijać i odkryć moc ciszy.